Niedzielny poranek.
Here you go.
trzydzieści minut wcześniej. Dzieci, dzieci, obudźcie się!
Kids, kids, wake up, wake up. It's Sunday.
Jest niedziela, musimy się przygotować do kościoła.
Get ready for church.
Brian, Brian!
Brian!
Obudź się, kochanie. Brian, wstawaj!
Brian, get up, get up. What?
Ja szybko wskoczę pod prysznic, a ty przygotuj dzieci.
Okay, I'm gonna hop in the shower real quick.
Za chwilę jedziemy.
You get the kids ready, and then we'll get going, okay?
Well, no. Hey, you just lay out their clothes because it takes me five minutes.
Nie, przygotuj mi ubrania, bo mi prysznic zajmie dokładnie pięć minut.
That's perfect.
Honey, seriously.
No, nie wiem, kochanie.
Jack, we're already late for church.
Jack, jesteśmy już spóźnieni do kościoła. Ubierz się.
Go get yourself dressed.
Brian, czy odebrałeś moje rzeczy z pralni?
Did you pick up my stuff from the dry cleaners?
Uh, hmm. Okay, Jack, I'm gonna make you waffles.
Okej, Jack, zrobię ci wafle. A mogę kanapkę? Tak, ale musisz zrobić ją sobie sam.
Yes, but you gotta make them by yourself. Jack. Okay.
To jedyna sukienka, jaką mogłem znaleźć, a zamek jest zepsuty.
This is all I could find, and the zipper's broken.
All right, I'll go grab the safe.
W porządku, przyniosę ci agrafkę. Zobacz, tato, wygrałem!
Anna, what are you doing?
Aniu, co ty robisz? Maluję twoje paznokcie, tatusiu.
Well, that's great, sweetie, but go get dressed.
Wspaniale, kochanie, ale idź już się ubrać.
I need you to stay still.
Nie ruszaj się przez chwilę, kochanie.
Okay, honey.
Aniu.
Come on, let's go.
Chodźcie, jedziemy.
Okay, everybody needs to eat.
Okej, każdy musi coś zjeść.
Here you go.
To dla ciebie, a to dla ciebie.
Here you go. Okay, here you go.
Zapomniałem butów.
Honey, we gotta go back.
Kochanie, musimy wrócić. Nie.
Here you go.
Ja chcę zdjąć moje buty. Nikt nie będzie zdejmował butów.
Nobody's taking off their shoes, and I want everybody to understand that.
Zrozumcie, że... Co?
We made it.
Udało nam się dotrzeć.
Yep.
Tak.
Nikt nie jest idealny. Włącznie z rodziną, która siedzi przed tobą.